Wiesz, jakie to jest fajne, jak ja mogę z tobą wywiad przeprowadzać?
Tak, cieszysz się?
Jezu, strasznie.
Ty wiesz, jak ja się cieszę, że mogę ci odpowiadać?
Dobrze, ale poważnie, boisz się?
Tak. No, zawsze jest coś takiego. Ja wiem, czy się boję. Mam świadomość ryzyka, świadomie to podejmuję. Gdybym się nie bał, to byłbym idiotą.
A co jest najtrudniejsze w takiej sprawie?
No.
Na co trzeba przy, szczególnie zwrócić uwagę? Bo to tak naprawdę prawie kaskaderka.
E, najtrudniejszym chyba jest przełamać samego siebie, bo instynkt samozachowawczy dyktuje, żeby w ostatniej chwili zahamować, zrobić ruch kierownicą, a ja muszę to wystudzić. A to jest moje zabezpieczenie.
Całe?
To i tak za dużo, nie można tego przerwać na pół?
Tak? Nie.
Wiesz, który to jest odcinek?
Eee, nie wiem, to chyba będzie dwunasty, tak?
No to jest właśnie dwunasty odcinek i wydawałoby się, że ani specjalny powód do tego, żeby była jakaś bomba, tu nagle, proszę bardzo.
No, wybuchnęła bomba. Był wybuch.
Załatwiłeś to dla nas wszystkich, naprawdę.
Było... <laughs>
Odbierałem w międzyczasie telefony, wiesz, od widzów.
Tak?
Z gratulacjami.
Eee, dla całej ekipy, która to robiła, tak?
No i dla ciebie, Waldku, no nie bądź taki skromny.
Dziękuję.
Ale tak naprawdę było dosyć gorąco i było niebezpiecznie.
Eee, nie, było w pewnym momencie było bardzo niebezpiecznie, bo to jednak robi się przy ludziach i nie wszyscy byli zdyscyplinowani. Ja naprawdę prosiłem, aby pozostali na chodniku i w pewnym momencie muszę powiedzieć, że samochód trochę się wymknął spod kontroli i trzeba było bardzo, bardzo szybko reagować. W samochodzie był płyn chłodniczy, który wygla- wylał się nagle i pod koło hamującą po prostu się lał. Trudno, błąd, nie przewidziałem tego. Tam operator jednej z kamer był zagrożony, ale wiem, że dzielnie wytrzymał do końca. No i tak już jest. Jeden kręci materiał, drugi trzyma mikrofon, a trzeci jedzie samochodem.
Tak, bo bezpiecznie.